Stanisław Schubert, jestem prezesem Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych i społecznym rzecznikiem osób niepełnosprawnych i pacjentów ziemi jeleniogórskiej. W czasie mego życia udało mi się zrobić parę takich trwałych i dobrych rzeczy, z których na pewno nie jest tylko dumą moją moje 55-letnie małżeństwo, dzieci i wnuki, ale również to, że po wypadku samochodowym przed 30 laty, no właściwie się poświęciłem pracy osobom niepełnosprawnym jako typowy wolontariusz, czyli bez wynagrodzenia. I właśnie Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych jest owocem trudnej pracy 19 dużych organizacji pozarządowych, które starają się w sprawach osób niepełnosprawnych mówić wspólnym głosem. Często się udaje to, nieraz nie, ale mamy taką piękną ideę, która się po łacinie nazywa congrego ergo sum, co oznacza łączę, więc jestem, ale też jestem, bo łączę, która pozwala nam, a nawet zmusza nas do tego, żeby szanować tych, którzy mają inne zdanie. I to jest może siła sukcesu Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych. Ja jestem seniorem w całym tego słowa znaczeniu. To właśnie nie przed paru miesiącami, przed paru tygodniami życie moje przekroczyło bramki dziewiątego krzyżyka, jak powiedziałem, i jestem człowiekiem spełnionym, jestem człowiekiem szczęśliwym. Gdybym dzisiaj miał być zabrany z tego świata, to niczego nie żałuję. To jest właśnie ten nimb niezależności, wyznaczenia sobie nawet w starszym wieku, przy określonych niepełnosprawnością, głównie wzrokową w moim przypadku, które są następstwem tego wypadku samochodowego, to jest sprawa otwartości na ludzi.